Cześć, witam. Dzisiaj taki temat na gorąco, aż normalnie podskoczyłem z radości, jak zobaczyłem tego maila. A mail jest pod tytułem Cennik, ogłoszono ceny, można zamawiać Kia EV6 w Polsce. I powiem szczerze, że martwiłem się, że Kia tutaj wyskoczy z jakąś taką ceną dość sporą, a wychodzi na to, że będzie można kupić fajnie wyposażony egzemplarz za 205 tysięcy. Za chwilę tu przedstawię taką moją subiektywną ocenę, co warto kupić za te pieniądze. Więc zapraszam do oglądania. Więc tak, cennik startuje od 179 tysięcy i to mamy wersję 170 koni, 58 kWh. A może zacznę od tego, że to generalnie będzie kawał auta. Rozstawości 2,9 metra i 468 cm długości, także naprawdę już przyzwoity wielkościowo samochód. I zaczynamy od 179 tysięcy, czyli tutaj zaczynamy gdzieś tak, jak się kończy e-Niro. Także tutaj te cenniki się zazębiają. Najpierw idą e-Niro, a potem idzie, <laughs> jak się kończy e-Niro, tak zaczyna się EV6. Natomiast ja tu postaram się przedstawić, jaki by był według mnie optymalny wybór, bez szaleństwa. Oczywiście każdego zachęcam, żeby sam prześledził cennik, jest tego 15 stron, naprawdę rozbudowany jest pakietów, wersji wyposażenia, no jest tutaj dla każdego coś miłego, natomiast no ja mam pewne swoje takie założenia, które właśnie chcę teraz przedstawić, co takie auto powinno mieć. Więc tak, zaczynamy od wersji, która nazywa się EV6 i ja bym się generalnie na tej wersji skupił, chociaż miałem tu pewien dylemat, ale o tym później. Co mamy w takiej wersji EV6, tej podstawowej Kia EV6? Więc tak, mamy czujniki parkowania z tyłu i z przodu. Nie będę tu w całości dyktował, bo to nie ma sensu, natomiast mówię o rzeczach, które są z mojego punktu widzenia istotne. I mamy kamerę cofania. Z kamerą cofania od wielu lat jeżdżę i uważam, że to jest świetna sprawa, bo można sobie tam dokładnie na centymetry cofać. Żaden czujnik nie da tego, co kamera cofania. Można dokładnie do centymetra podjechać pod ścianę, pod inny samochód i wiemy, że został centymetr, a nie 10. Także tu kamera cofania to jest bardzo fajna rzecz i raczej by mi było ciężko się bez tego obyć. Kolejna rzecz, którą uważam, że jest taka musowa na dzisiejsze czasy, to są światła LEDowe. To jest jedyna szansa, żeby coś na tej drodze widzieć. Jest teraz dużo aut, które generalnie oślepiają i jeśli my mamy sami mocne światła, to jeszcze pół biedy. Natomiast jak mamy marne światła, a ktoś z przodu ma bardzo dobre, no to tak się generalnie nie da jeździć w nocy, więc światła LEDowe to jest dla mnie taki must have, muszę mieć, żeby nie było. Z ciekawostek jest szyba przednia akustyczna i laminowana. Generalnie wszystkie tego typu rozwiązania gdzieś tam podnoszą komfort jazdy, szczególnie autostradowej, i zobaczymy, jak to wyjdzie w testach, natomiast bardzo fajnie, że taka rzecz tutaj jest. Z ciekawostek ma być coś takiego jak e-pedal, czyli coś takiego pewnie jak w Leafie, czyli będzie można jeździć całkiem bez użycia hamulca. W e-Niro też się da to zrealizować, natomiast trzeba tutaj lewą łopatką przytrzymać samochód, żeby się zatrzymał i stanął. Natomiast tam będzie to prawdopodobnie możliwe już przez samo odpuszczenie pedału przyspieszenia. W standardzie będziemy mieli 35, 55, 19, także 19-calowe koła. Ładowanie 400-800 V, więc tutaj nie ma co się martwić, że na starych ładowarkach się nie doładujemy. I gdzieś taką informację widziałem, że tak to jest fajnie skonfigurowane w odróżnieniu od Porsche Taycan, że na tych starych ładowarkach będą fajne moce ładowania. Jakoś tak to sprytnie zrobili, no zobaczymy, potestujemy, pożyjemy, natomiast myślę, że tutaj Kia zrobiła dobrą robotę, a jak będzie, to wyjdzie w testach. Nie będzie z tym problemu, bo u nas generalnie jest problem z szybszymi ładowarkami, tych 50 jest sporo. Co tutaj mamy? Mamy tutaj zestaw asystentów, automatycznego utrzymania pasa ruchu, automatycznego ostrzegania, zmęczeniu kierowcy, rozpoznawania znaków, autonomicznego hamowania, aktywny tempomat z funkcją machine learning. Zobaczymy, jak to będzie działać, ciekawostka. Asystent jazdy po autostradzie, także generalnie ta wersja według mnie ma wszystko, co ma mieć, natomiast to tak analizowałem, analizowałem i kurczę, no nie widziałem nigdzie podgrzewanych foteli i podgrzewanej kierownicy. Coś, co uważam, że jest, no, według mnie musowym wyposażeniem. Według mnie to jest dużo lepsze niż pompa ciepła, bo dużo jest takich sytuacji, gdzie jeździmy w zimie, jesteśmy ubrani, robimy krótkie dystanse i naprawdę ogrzewanie całej kabiny to jest marnowanie energii, a gdy siądziemy na ciepłym fotelu i złapiemy ciepłą kierownicę, to jesteśmy w raju, <laughs> gdy jest duży mróz na zewnątrz i nie trzeba wcale ogrzewać kabiny, żeby jakiś krótki dystans zrobić, albo gdy są takie temperatury przejściowe, tam około 10 stopni, to naprawdę podgrzewanie fotela i kierownicy robi robotę i nie trzeba tutaj się, tak powiem, posiłkować ogrzewaniem całej kabiny pompą ciepła ani grzałkami. To jest bardzo według mnie fajna rzecz. Tutaj odsyłam do mojego filmu, gdzieś tam postaram się dać jakiś tutaj kartę, że to kiedyś przetestowałem i sprawdziłem swoje teorie w praktyce i wyszło, że faktycznie taka pompa ciepła to jest troszkę przereklamowana. Gdyby była gratis, no to super, to wtedy oczywiście nie ma problemu. Można taką pompę ciepła sobie domówić, natomiast jak mamy za nią płacić, tu w tym przypadku 4,5 tysiąca, według mnie to jest bez sensu. Coś mi się tu włączyło, przepraszam. Co tam dalej, co tam dalej? No i tak przechodząc płynnie do tego, że coś mi brakowało w tej wersji podstawowej, przeskakujemy wręcz do pakietów, bo to było kilka stron dalej i tak z niecierpliwością czytałem ten cennik, czy znajdę to, co chciałem znaleźć. I jest pakiet outdoor za 5200 zł, czyli tutaj z niecałych 200 tysięcy robimy 205 tysięcy i mamy pakiet zimowy podgrzewania, podgrzewane fotele i kierownica. Mamy tutaj możliwość używania samochodu jako magazyn energii, czyli 3600 watów można pociągnąć z auta i na przykład zasilić sobie dom. Bardzo fajna funkcja i to w tym pakiecie jest, więc pakiet jest mistrzostwo świata. Pakiet zimowy plus to już jest dla mnie warte wszystko, a do tego mamy możliwość ciągnięcia przyczepy. Z tego co pamiętam, to tonę 600 można pociągnąć. I dostajemy jeszcze w komplecie kilku asystentów. Tutaj mamy asystenta takiego jak te martwe pola w lusterku i informuje nas o kolizji w ruchu poprzecznym. No generalnie takie w sumie 4 asystenci, nie będę się nad tym rozwodził. Na tym jakoś tam szczególnie mi nie zależy, fajnie, że jest, natomiast no, możliwość ciągnięcia przyczepy, pakiet zimowy i technologia używania auta jako magazynu energii to są trzy rzeczy, za które uważam, że te 5000 to jest niedużo, bo gdyby ten pakiet kosztował dychę, to myślę, że i tak 99% osób by się na niego zdecydowało. Także bardzo fajnie to jest wycenione. No i mamy za 205 tysięcy kompletny, kompletny samochód. Zasięg ponad 500 km, kawał auta, prawie 4,7 metra, 228 koni mechanicznych, możliwość ciągnięcia przyczepy do tony 600, możliwość używania samochodu jako magazyn energii, pakiet zimowy, LEDy, aktywny tempomat, utrzymanie na pasie ruchu, czyli generalnie wszystko to, co jest u mnie. Ja mam L-kę z pakietem, z pakietami, to był pakiet Smart i pakiet BSD bodajże, tak to się nazywało. Czyli tutaj mamy praktycznie to samo. Takie porównanie za takie Niro 64 kWh w L-ce z tymi pakietami, pakiet teraz się nazywa Tech. No trzeba liczyć tam po rabatach, jeśli ktoś ma fotowoltaikę, no trzeba liczyć jakieś 170 parę tysięcy, że trzeba za takie auto dać. Tutaj jest 205 tysięcy bez żadnych rabatów, pewnie na początku jakichś rabatów nie będzie, ale no to zobaczymy, pożyjemy. Także na dzień dzisiejszy jest tutaj 30 tysięcy różnicy, no ale mamy samochód z większym zasięgiem, z większą mocą, dużo szybciej się ładujący. Tu jest zdecydowana, zdecydowana poprawa, bo EV6 z tego co tak analizowałem pobieżnie, no to tak realnie w trasie będzie się ładować, jeśli mamy oczywiście dostęp do tych super szybkich ładowarek 350 kW, to będzie się ładować ze 3 razy szybciej, więc no to robi robotę. O ile w Niro to tak wystarcza na styk tych przerw, żeby się podładować, o tyle w EV6 to naprawdę no chwila, moment nieuwagi, 18 minut i mamy ładowanie od 10 do 80%. No naprawdę bajka. I lecimy sobie z Krakowa do Bratysławy, przed Bratysławą mamy Ionity. Ładujemy się tam 18 minut i potem na tym dojeżdżamy do Zagrzebia i ładujemy się tam 18 minut i jesteśmy nad Adriatykiem. No kurczę, 36 minut ładowania, jesteśmy nad Adriatykiem, chętnie bym to sprawdził, no ale nie wiem, kiedy się uda takie auto gdzieś użyczyć, <laughs> więc pewnie trochę mi zejdzie, natomiast troszkę ponad pół godziny i witamy Adriatyk. No powiem szczerze, że robi robotę. No jeśli ktoś powie, że jedzie na Chorwację i nie robi pół godziny przerwy, no to już nie mam więcej pytań. Także dziękuję za uwagę, zachęcam jak zwykle do subskrypcji, dziękuję patronom za wspieranie kanału i do zobaczenia. Cześć!